Szanowni członkowie społeczności naszego wydziału, koleżanki, koledzy, aktualnie pracujący i emerytowani, absolwentki i absolwenci, doktorantki i doktoranci, studentki i studenci, nasi przyjaciele i partnerzy z sektora gospodarczego. Zbliżający się okres świąteczny będzie znowu szczególny. Tak bardzo dla niego charakterystyczne radość i nadzieja mieszają się z niepokojem o to, co wokół, teraz i w przyszłości. Starajmy się jednak sięgnąć jak najgłębiej do istoty tego czasu i wzmocnijmy się płynącą z niego dobrą energią. Przywołajmy też to, co najlepsze z naszych dotychczasowych doświadczeń świątecznych.
Proszę Państwa, święta to wyjątkowy czas, kiedy wszyscy możemy trochę zwolnić i odpocząć. Życzę wszystkim Państwu zdrowych i radosnych świąt Bożego Narodzenia spędzonych w gronie najbliższych, samych szczęśliwych dni i wielu sukcesów w nadchodzącym roku, a ponadto szampańskiej zabawy w Sylwestra.
Wykorzystajmy ten piękny, szczególny, świąteczny czas, żeby pobyć z naszymi najbliższymi. Leniuchując, pobawmy się z naszymi dziećmi, wnukami. Pamiętajmy o naszych żonach, mężach. To właśnie ich czasami zaniedbujemy przez nasze codzienne zabieganie. A poza tym wszystkim pamiętajmy, że są ludzie, którzy z trudem odnajdują się w skomplikowanej rzeczywistości. Pamiętajmy, żeby czasami podać pomocną rękę nie tylko w święta, przez cały rok.
Nadchodzące święta Bożego Narodzenia niech będą dla Państwa okazją do wytchnienia, czasem radosnego świętowania w gronie najbliższych, a nowy rok niech przyniesie Państwu ciekawe wyzwania do zrealizowania.
Szanowni Państwo, drodzy studenci, pragnę życzyć Wam, jak i sobie, abyśmy w tej pięknej otoczce materialnej, komercyjnej świąt Bożego Narodzenia nie zatracili głębszego sensu i byśmy potrafili sięgnąć do tej duchowej strony świąt. Wszystkiego dobrego.
W imieniu administracji Wydziału życzę Państwu zdrowych, spokojnych świąt Bożego Narodzenia i szczęśliwego Nowego Roku.
Wesołych świąt!